Witajcie, oto kolejny odcinek FC 24. No i gramy, no. Wczytuję swoją karierę. No dobra. No i dalej. Dobra, leci czas. Trofeum mistrzów, potencjalna nagroda. Poziom trudności, no wszystko jest tak samo, nie? Trofeum mistrzów. Przyjmij zaproszenie. Dobra. Dobra, dalej. Mecz towarzyski. Z Genuą. No dobra, lecimy. O, tu mam jakieś te E3, tak? Wiadomości. Ja. No, takie tam pierdoły. Raport ze szkółki juniorów, zarząd klubu Legia. Ta. Dobra, czat z zawodnikami. Uszanowanie szefie, w imieniu całego zespołu Legia Warszawa wita pana w drużynie. Odpowiedź. Razem wiele zdziałamy. Bardzo mnie cieszy, że tu jestem. Czuję, że wspólnymi siłami osiągniemy wspaniałe rezultaty. No i morale już rośnie, proszę. Widzicie, takie akcje są. Dobra, tam wali to. Dzień meczowy. Jedziemy. To jest raport przedmeczowy. Ja, tak. Dobra, zagraj mecz. Dobra. Zagraj mecz. No, zobaczymy. W pierdziel pewnie dostanę z 5-0.
Dziś prawdziwy spektakl. Mamy nadzieję, że żadna z ekip nie zawiedzie i zobaczymy sporo ofensywnej piłki.
Dobra, weź to.
Zostańcie Państwo z nami.
Pomiń. Nara.
Szanowni Państwo, mam znakomitą informację dla tych, którzy wybrali oglądanie meczu razem z nami z Allianz Stadium z Turynu. Tak, to był bardzo dobry wybór, bo szykują nam się wielkie emocje. Witam Państwa przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a wraz ze mną ten mecz skomentuje Jacek Laskowski.
O,
A dziś mamy dla Państwa interesujący mecz grupowy tych rozgrywek pucharowych. Legia Warszawa zmierzy się z Genoą.
Pierwsze spotkanie po przerwie, więc trzeba ten mecz potraktować bardziej jak rozbieganie i element treningu niż walkę o wynik.
pięknie. Jedziesz.
No ale zawsze jest paru graczy, którzy zechcą się wyróżnić przed sezonem.
Ach, kurde. Dawaj.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa.
A, ty,
Teraz widzimy skład drugiej z dzisiejszych drużyn.
trzymaj go. Pressing, pressing, kuźwa, pressing, powiedziałem. Lamusie. O! Dobra. Au.
Bardzo dobra interwencja.
Pierwszy mecz nowego menadżera to zawsze wielka niewiadoma. Klub z pewnością liczy na przebudzenie, a co najmniej na powiew świeżości.
Dobra. Zobaczymy.
Tak, a znamy mnóstwo przypadków, kiedy te debiuty wypadały niezbyt okazale.
Katuje pada.
Ale jeśli znają się już jakiś czas z zawodnikami, potrafili nawiązać nić porozumienia, a piłkarze widzą sens w proponowanych zmianach, to może będziemy świadkami debiutu marzeń.
Dobra, ładnie. Ej! O gdzie, panie? Co to było?
I niechby cały sezon był takim sezonem marzeń. To takie moje dla nich życzenia na najbliższy rok.
Ej, ej, ej! Halo! Kuźwa. Dobra. Twoja. Kurde, lamusie ty.
Malinowski.
Dobra.
Powstrzymany ten atak, ale akcja wyglądała groźnie.
O kurde.
Muszą się bardziej pilnować.
Do dupy. Dawaj, dawaj, dawaj. Bierz go. Bierz. No jaki faul?
Faul, ale w niezbyt bezpiecznym miejscu. Będzie okazja dla rywali.
No kurde. Dobra, tak, kółeczko, jeszcze mi to potrzebne. No halo. Nie widzę. Po co mi to? Co za gówno. Ej, może ja bym mur ustawił. Ha. O. Tak.
Ale przymierzy!
Brama.
Wykonywanie rzutów wolnych to prawdziwa sztuka.
Nie no, przecież to jest śmiech na sali w ogóle.
Na powtórce jeszcze lepiej widać, jakiej klasy to było uderzenie.
Ja tutaj muru nie mogę ustawić?
Podkręcił piłkę, strzelając wewnętrzną częścią stopy, a futbolówka nad murem wpadła do bramki. Golkiper niewiele mógł tutaj zrobić.
Pyk. Dobra. Jedziesz. Jedziesz, Wszołek.
Jest już z piłką Paweł Wszołek.
Ma kurde.
Niezły pomysł na akcję, ale ostatecznie górą wyszli z tego obrońcy.
Po ziemi chciałem po ziemi zagrać. Dobra. O kurde. Dawaj, dawaj.
Milan Badelj. I teraz akcja w drugą stronę.
No. Dobrze. O, ty nie śpij, kolego. Pyk, pyk, pyk. Kuźwa, do dupy.
I teraz wojskowi tracą piłkę.
Wojskowi, już dawno nie są wojskowi.
Decyzja sędzi to był faul.
Już autonomiczna sekcja piłki nożnej.
Rozpoczną od rzutu wolnego.
A nie wojskowi, kuźwa. Dobra, po co mi to?
Tak, teraz to wybicie wyjaśniło sytuację.
Tak, Pekha cię wrócił w ogóle. No.
Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? I udało się zablokować. Tak, ten pressing się opłacił.
Ej, halo.
Będzie bardzo groźnie. Udana teraz interwencja.
Tomasz Pekhart. Zdecydowanie, ale czysto.
Tak. No.
Jak się rozwinie ten atak? Są coraz bliżej bramki.
Kurde. No wypuść go tam, kurde.
Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję.
Nie no, przecież to nerwowo można dostać szału. To faktycznie, ja się nie dziwię, że Borys dostaje kota.
Teraz dobrze, ma miejsce.
Oj, druga brama, mówiłem, z 5-0 będzie.
I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Nie, tam dobra, nara.
No to mamy 2-0.
Chyba sobie obniżę poziom trudności na początek. Raz. Pyk. No gdzie?
Teraz strata Legii Warszawa.
Na zapalenie płuc, chłopie.
Aaron. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie.
Oj.
Mogą budować akcję.
Kuźwa. Co ja robię?
Bierze teraz na siebie ciężar gry.
Nie. No weź, oni, kuźwa, oni biegają w ogóle?
Z poświęceniem i skutecznie.
Może...
Ale był czujny, brawo.
Kurde, może z L1 oni biegają. Zaraz, który to jest bieg? Moment. Poczekajcie. Ustawienia. Sterowanie. Dobra, wystawianie modyfikator, zasłanianie sprint R2. No właśnie, a ja R1 naciskam cały czas. Dobra. R2.
Pole karne, głęboko teraz. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Zagrywa w okolice pola karnego. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje.
Wykop to. Podaj. Dawaj do przodu. Dawaj, jedziesz, kocie.
I teraz wojskowi tracą piłkę.
No, no, no. Dobra.
Próba pressingu. Co zrobi?
Kurde. Mamy to. Pięknie.
Legia teraz w natarciu, ale piłka trafia jednak do obrony. Nic z tego nie będzie.
Aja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 j. Dobra. Po skrzydle. Dawaj. Klepka. Kurwa, klepka powiedziałem.
Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii.
Dobra. O Jezu, weź to. Ustawienia kamery na boki. Podkręcanie i siła. Pa.
Ja wiem, o co tu chodzi, kuźwa. Nie no. Hej. Aha. O to chodzi. No to pierdolniemy tak. Uwaga. No to pierdolnęliśmy.
I co? Strata wojskowych.
I gówno. Ła.
Ma teraz sporo miejsca na skrzydle, chce to wykorzystać.
Dawaj, biegnij. Dobra. Ja jeszcze tutaj po skrzydle pojedź.
Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. I tyle było z tej akcji.
No przecież nie było spalonego.
Spalony.
Ta dupa.
Nieudana próba uniknięcia spalonego. Gdyby zrobić to szybciej, ta sytuacja mogła się ładnie rozwinąć.
No.
Ale cóż, nie udało się.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Milan Badelj.
Ta.
Pierwsza połowa meczu na Allianz Stadium dobiegła końca.
Nie no, przecież to tragedia jest. Dobra, sprint jest w ogóle pod innym tym. Ja mogę te ustawienia zmienić? Dostosuj sterowanie. Strzał to jest dobrze. Sprint, wybierz. R1 chcę. Halo. Wybierz. Nie mogę tego zmienić? Ja. Alternatywne? Sprint opcjonalnie. Kuźwa. Nie no, ten sprint mi tu nie pasuje. Kurwa. Sprint ja bym chciał pod R1. Wybierz. R1. Nie mogę tego zamienić. Dlaczego? No L1 jest dobrze, ale tutaj te dwa przyciski bym zamienił. To z tym. Sprint L2 też nie. Nie, nie, nie. To zamienię z tym. Aha, już wiem, jak to wziąć. Czyli będzie sprint, będzie pod R1. Sprint tu. Pressing kolegi. Pressing kolegi weźmiemy. L1 jest dobrze. To z tym zamienimy. Dobra.
Tu. Okej. Dobra. Znów mecz. Dobra, walić to. Okej.
Zapraszamy na drugą połowę meczu na Allianz Stadium.
No. Dobra, teraz możemy pograć troszeczkę. Haha. Dzień dobry. Dzień dobry, kuźwa. Pum, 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 pum.
Tomasz Pekhart.
Ja ty kurde.
Teraz strata Legii Warszawa.
No, co ty się tam ślizgasz, dziadu?
Spence.
No, kolorki, coś traci, kolorki FIFA.
Milan Badelj. Ciekawie budują teraz tę akcję. Są coraz bliżej pola karnego.
Ta, dupa.
To była interwencja do statystyk.
Ej!
Uwaga, czym prędzej musi to wyjaśnić.
Dobra. Dobra, dawaj poderką.
Holuje piłkę.
Jedziesz, Pekhart.
Widać, że czuje się z nią pewnie.
Kurde, ty dziadu, ty. Kalwaryjski, ty. Mhm. No, no chyba kosa poszła.
To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki.
Co to, same dupeczki?
Jacku, w takiej sytuacji chyba nie mogło być inaczej. Żółta kartka, pani sędzia się nie wahała.
I nie bardzo mogła się wahać. Już wcześniej uprzedzała, że dalsza tak ostra gra w ten sposób się skończy.
Dobra decyzja, udane przejście.
Wow, dlaczego? Ej, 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 halo.
Ale nie, zagrożenia jednak brak, bo wszystko kończy się na kolejnej przeszkodzie.
Dobra, jedziesz, kocie, kuźwa, ale nie w niego. Lamusie ty. A, dlaczego oni tu ślizgi robią pod kwadratem?
Ale prawie zero oporu.
Halo?
Doskonale się ustawił. No cóż, to było złe podanie po prostu.
No masz. Aha.
Decyduje się na strzał! Dobra teraz interwencja bramkarza. Musiał się trochę wyciągnąć, ale
Wykop to. Halo, jeszcze mi coś nie pasuje. Ustawienia. Sterowanie. Atak, obrona. Nie, nie, nie. To z tym zamień. O. Tak.
ten strzał nie sprawił mu większych problemów.
Do kwadratem ma być pressing.
Po tym można poznać klasę golkipera. Sprawił, że ta interwencja wydawała się łatwa.
No. Dobra, dobra.
Milan Badelj.
Zaraz, zaraz, zaraz. Wchodzimy dopiero do akcji, kuźwa.
Uwaga, ładne prostopadłe dogranie. Ale mu teraz ta piłka odskoczyła. Zdrowo przelobował nie tylko bramkarza, ale i poprzeczkę.
Corner?
Pewnie nie taki był zamiar, ale cóż, zdarza się.
Halo.
Na swoją obronę zawsze może powiedzieć, że nie dał bramkarzowi szans na sięgnięcie piłki.
No weź tam. Co tu? Mogę to obrócić?
No, ekstra podanie, kurwa.
Znakomite ustawienie i przechwyt. Spójrzmy, co teraz zrobi z piłką.
Eleganckie.
Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
No i co?
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło.
A, to teraz tu mam.
Kiepski strzał.
Dobra.
Sztab najwyraźniej uznał, że drużynie potrzeba nowej energii z ławki.
Dobra, walić to. Wykop to. No kop to! Halo! Co tu się kuźwa dzieje z tymi ustawieniami? Ustawienia, sterowanie. Atak, obrona. Wciska, odbiór, przełączanie zawodników. To tak. Pressing, kontrola. Poruszanie, taktyka i ustawienie. No dobra, a tu? Lob, strzał, wolej, główka? Nie! To jest zamień. Sprint, poruszanie, taktyka i nastawienie. Dobra, tutaj jest dobrze. Teraz. Tak. No, kopiesz.
Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny.
Łapapo.
Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności.
Ej, ej, ej.
Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Josué.
Pięknie. Dawaj, jedziesz Pekhart. Tu Kramer teraz.
Bardzo dobrze teraz drybluje, nie daje sobie zabrać piłki. Dobrze teraz broni, brawo.
Kurde. Ej,
A więc jest przerwa w grze, będziemy mieli zmianę.
Jak to teraz? Dobra, wali to. <clears throat> Joshua. Sterowanie, sterowanie. Tu wszystko sterowanie. Nie wiem, no ja narzekam, bo jestem lama. Dobra. Jak to było? Nie tak, tylko do góry. No tak powiedzmy tak. I gdzieś tu wrzucaj. No. O kuźwa, za mocno. Łopanie.
Dobrze przechwycił, świetnie się teraz ustawił. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry.
Dobra, dawaj tempo, zmiana. No przecież nie było faulu.
Arbiter przyznaje rzut wolny na korzyść warszawskiej Legii.
No. No myślę. Dawaj, bo tu dwie bramki muszę strzelić.
No weź to szybciej. Dobra, no mamy to. Podanie górą. Okej. No spróbujemy może, nie? Jak to do góry?
I centra. Próba wrzucenia piłki. Interwencja w obronie oddala zagrożenie. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Teraz jest dobra sytuacja do wyprowadzenia kontrataku.
Aha. Dawaj, dawaj, dawaj. Bier go. Kurde.
Rusłan Malinowski.
Aha.
Blokuje teraz bardzo groźny strzał.
Aha.
Teraz przed szansą.
Ło!
Nie wyszedł mu teraz ten strzał podcinką.
No jeszcze 3-0 mi potrzebne, nie?
Bo to wymaga jednak sporej precyzji. Trzeba mieć czas i miejsce.
Dawaj, kop, Tobiasz.
Tu było trochę za dużo chcieństwa.
No kurde.
Rywal bez problemu odbiera im piłkę.
Pa, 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 pa. Pa, pa. Dobra. Pyk. Pyk, teściową w klatkę piersiową. Dobra.
Łatwo przyszło, łatwo poszło.
Ładny przerzut miał być, kuźwa. Miał być przerzut ładny. Na drugie skrzydło. Ale nie wyszło. Aha.
Może teraz uderzyć.
Ta.
Ależ niefart, słupek, ale piłka w grze.
To se uderzył.
Obiecująco to No ja się wcale nie zdziwię, jeżeli sędzia po tym ślizgu pokaże teraz czerwoną kartkę.
Ej! To był faul. No dobra, pokazał? Pokazał? Pokazał. No i dobrze. Dobra.
I teraz wojskowi tracą piłkę.
Dobra.
Sędzia znajduje jednak paragraf na tę interwencję.
Jaki paragraf? Co oni mają wolnego? No bez przesady. Celiaka.
I nic z tego nie będzie.
Dobra.
Dobra interwencja.
O kuźwa, zła interwencja.
Legia Warszawa z kolejną stratą.
Aha.
Uwaga, strzał w kierunku bramki.
Dobra.
Wybronił to, ale co teraz? No i mocno teraz, zdecydowane wybicie.
Kupa. Pięknie.
Dużo widzi na boisku, popatrzmy. Stracona szansa na groźny atak.
Kurde, no ładnie myślałem teraz. Ajajajajaj. Dobra, nasza.
Gra przerwana.
Nie było faulu.
Stały fragment dla drużyny przeciwnej.
No przecież nie było faulu, halo.
Aha. No. No i co? Ramosku? Dobra.
Junior Messias.
Chłopaki nie z tyłu, tylko z przodu.
I próba strzału. To nie było trudne.
Dobra.
Broni bramkarz.
Kopiesz. Dobra. Jedziemy. Przynajmniej honorówkę, no.
Josue. Oj, świetne, prostopadłe zagranie.
Pięknie.
Uwaga, to jest setka!
Kuźwa, nie!
Brawo, fenomenalna interwencja.
<laughs>
Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry.
Nie no, to tutaj zobaczycie dużo moich nerwów. Kuźwa. Dobra.
Twarde wejście, ale skuteczne.
Pięknie. Jedziesz, jedziesz, przód! Kuźwa, przód powiedziałem. Pięknie.
Ale może teraz będzie szansa.
No nie, co ja zrobiłem?
I co?
Nie powiem, że mi pad nie działa, bo mi działa, tylko że ja spierdoliłem teraz.
Strata wojskowych. Cisną tam mocno.
No nie no. Sorry, ale to...
Sędzia puszcza grę mimo faulu.
Kurde, to są nerwy. To ja nie wiem, jak ja żywym zawodnikiem w nim grał.
Koniec spotkania!
No mówiłem 5-0, to 2-0 to nie jest tak źle.
A więc jednak to kibice Legii wrócą dzisiaj do domów w złych nastrojach.
Dobra, pierwszy mecz.
Środek pola, w mojej opinii.
Nie będę grał meczu od nowa, dobra, trudno. Było to było, no. Ekstra. No. Dalej. Co my tu mamy? Do menu transferów. Jakie wypożyczenie Celiaka? Transfer Haaland. Aha. Dobra, nie chce mi się nawet tego czytać. Przelatuję po prostu. Celiaka. Z Albanii. Trzymane oferty. Pokaz działania. Dobry jest na razie. Odrzuć ofertę. Tyle. Dobra, tutaj mam wszystko. Dalej. Mecz towarzyski z kim? Panathinaikos? Czekajcie chwilę. O, wiadomości jakieś mamy. Asystent, pamiętaj o wykorzystaniu zmian. Dobra. Okej. Czekajcie chwilę.
Dobra, moi drodzy, no co, pierwszy wpierdziel był. Pierwszy meczyk. No i sobie tam będziemy grać, nie? Zobaczymy, jak to będzie. Mam nawet znajomych, których mogę zaprosić. Tutaj do znajomych i jej, tak. No już, na pewno. Zaproszenia do gier nie mam. I dobrze. Szukaj graczy. No wyszukam. No. Zobaczymy, czy 10. Inne platformy? Na komputerze on gra? Borys, Borys. Krzyzielak, on jest nieśpielak. Borys, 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 Gekon. Nie tam. Dobra, moi drodzy, sobie tutaj zakończymy i następny mecz gramy. Tu chyba Panathinaikos jest. Nie wiem, chociaż kolory mi nie pasują trochę. Pału? Panathinaikos Ateny? No nie, nie pasuje mi to. Nie wiem, zobaczymy. Także trzymajcie się. Na razie.